Największymi wrogami lidera nie są ci na zewnątrz. Siedzą przy twoim stole, uśmiechając się, podczas gdy knują twoje upadki. Dziś są sojusznikami, jutro będą spragnieni twojej władzy, gotowi, by zadać ci zdradziecki cios. Historia jest pełna królów obalonych przez tych, których nazywali doradcami, generałów zdradzonych przez własnych ludzi oraz władców ranionych przez tych, którzy kiedyś przysięgali lojalność. Machiavelli znał prawdę. Prawdziwe niebezpieczeństwo nie pochodzi z zewnątrz, lecz od tych, którzy znają wszystkie twoje sekrety i słabości. Czekają w cieniu gotowi, by cię zniszczyć, gdy się tego najmniej spodziewasz. Słabi zawodzą, ponieważ wierzą w lojalność. Mądrzy wiedzą, że ufanie to jak umieszczanie ostrza noża w rękach kogoś, kto w każdej chwili może cię zniszczyć. Pytanie brzmi, czy będziesz czekać na cios i obserwować, jak twoje upadek się rozwija, czy też odetniesz tych pasożytów, zanim wciągną cię w otchłań. Panie i panowie, zatrzymajcie wszystko, co robicie. Słuchajcie uważnie. Dzisiejsi sojusznicy to jutro wrogowie. W momencie, gdy twoje interesy zaczną się rozchodzić, ci, którzy kiedyś przysięgali lojalność, będą gotowi cię zdradzić bez wahania. I oto kluczowy punkt. To nie jest odległa możliwość, to absolutna pewność. Dziś zbadamy bezwzględną zasadę. Usuń swoich sojuszników, zanim staną się twoimi wrogami. Nie z powodu okrucieństwa czy zemsty, ale z czystej strategii, ponieważ w prawdziwym świecie lojalność jest ulotna, ale władza. Władza jest wieczna. Władza nie jest abstrakcyjnym pojęciem. Jest namacalna, namacalna, niemal namaczalna i działa według zasad, które rozumie niewielu. Pierwsza z tych zasad jest prosta. Nikt nie jest naprawdę po twojej stronie. Sojusze są tymczasowe, a jedyną stałą w grze o władzę jest ludzka ambicja sama w sobie. Ci, którzy to rozumieją, przetrwają, ci, którzy to ignorują, giną. Machiavelli, architekt nowoczesnej polityki, ostrzegł nas już o kruchości ludzkich sojuszy. W Księciu napisał: ludzie łatwiej zapominają o śmierci ojca niż o utracie spadku. Lojalność nie jest szczerym uczuciem. Gdy twój sojusznik uświadomi sobie, że zdrada przynosi więcej korzyści niż wsparcie, nie waha się ani chwili. A gdy ten moment nadejdzie, ponieważ on nadejdzie, szkody będą nieodwracalne. Ale Machiavelli nie był jedynym, który dostrzegł tę prawdę. Nietzsche w swoim arcydziele Poza dobrem i złem stwierdził: ten, kto walczy z potworami, powinien uważać, aby sam nie stał się potworem. Ale oto ukryty klucz w tej frazie: nie musisz stawać się potworem, aby pokonać jeden.
z nich. Musisz być precyzyjny i chirurgiczny, przewidując niebezpieczeństwo, zanim się zmaterializuje. Sekret tkwi w tym, aby nie reagować na ryzyko, lecz eliminować je, zanim się urodzi. Prawdziwy strateg wie, że przerwanie tych więzi, zanim zamienią się w pułapki, to kwestia przetrwania. Myśl o tym jak o zabiegu profilaktycznym. Usuwasz guz, zanim urośnie i pochłonie całe ciało. W grze o władzę ci, którzy wahają się uderzyć pierwsi, w praktyce podpisują własny wyrok śmierci. Ile razy widziałeś ludzi, którzy przyrzekali lojalność, zwracających się przeciwko tobie w momencie, gdy pojawiały się lepsze możliwości? Ile razy byłeś świadkiem, jak strategiczni partnerzy zamieniają się w rywali, gdy wzajemne interesy przestawały być zgodne? Prawda jest niewygodna, ale prosta. Sojusze są tymczasowe. Istnieją, dopóki można z nich wyciągać wartość. Gdy ta wartość zostanie wyczerpana, sojusz się rozpada lub, co gorsze, przechodzi w otwartą wrogość. W XXI wieku ta dynamika stała się bardziej oczywista. Firmy przejmują konkurentów nie po to, aby wzmocnić swoje siły, ale aby ich wyeliminować, zanim staną się zbyt potężne. Politycy eliminują potencjalnych sojuszników, aby zapobiec zdobyciu przez nich wystarczającego wpływu, aby stać się zagrożeniem. Nawet w mediach społecznościowych influencerzy sabotują się nawzajem, aby utrzymać swoje imperia nietknięte. Władza nie czeka na reakcję, wymaga prewencji. A ci, którzy wahają się działać pierwsi, w praktyce podpisują własny wyrok śmierci. Rozważ przypadek Marka Zuckerberga, założyciela Facebooka, teraz Meta. Przez lata stosował agresywną strategię przejmowania wschodzących startupów, które mogłyby bezpośrednio konkurować z jego platformami. Instagram i WhatsApp zostały zakupione nie tylko po to, aby rozszerzyć ekosystem Facebooka, ale by zneutralizować dwóch potencjalnych rywali, którzy w przyszłości mogli go zniszczyć. Zuckerberg zrozumiał coś fundamentalnego. Kiedy możesz kupić wroga, eliminujesz wojnę, zanim się w ogóle zacznie. Teraz najbardziej niewygodne pytanie. Dlaczego czekać, aż twój sojusznik stanie się zadeklarowanym wrogiem? Czekanie, aż ktoś zwróci się przeciwko tobie, jest co najmniej naiwnym, a odpowiedzialnym za strategiczne samobójstwo. Jeśli pozwolisz komuś rosnąć w twoim cieniu, karmisz węża, który prędzej czy później ugryzie cię. Wielcy gracze władzy rozumieją to instynktownie. Wiedzą, że znacznie łatwiej jest zneutralizować zagrożenie, gdy jest ono na wczesnym etapie, niż stawić czoła już ugruntowanemu wrogowi.
I w tym momencie trzeba go usunąć. Nie z powodu zemsty czy nienawiści, ale dla zachowania samego siebie. Pamiętaj, że władza nie jest sentymentalna. Nie wybacza błędów i surowo kara wahania. Pomyśl o historii Aleksandra Wielkiego. Po objęciu tronu Macedonii szybko wyeliminował wszystkich wewnętrznych rywali do władzy, w tym generałów, którzy służyli pod jego ojcem Filipem. Wiedział, że ci mężczyźni, choć nazywani sojusznikami, czekali tylko na odpowiedni moment, by go zdradzić. Aleksander działał jako pierwszy, nie czekał na cios. Zapobiegł mu, zanim mógł zostać nawet zaplanowany. Oto kluczowe pytanie: jak zlikwidować bez pozostawiania śladu? Eliminacja nie oznacza zniszczenia fizycznego lub publicznego. Byłoby to lekkomyślne i kontrproduktywne. Mistrz władzy działa z subtelnością, z odrobiną niewidzialności. Sieje wątpliwości co do kompetencji sojusznika, podsyca niezgodę między nim a innymi oraz stopniowo zmniejsza jego wpływy, aż sojusznik, nie zdając sobie sprawy, staje się izolowany i nieistotny. W świecie korporacyjnym może to oznaczać reorganizację zespołów, przesunięcie odpowiedzialności lub promowanie mniej zagrażających postaci na kluczowe stanowiska. W polityce rozsiewane są plotki, by osłabić wizerunek rosnącego sojusznika, podważając jego wiarygodność i wsparcie. W relacjach osobistych może to być stopniowe oddalanie się, aż połączenie po prostu zniknie. Skuteczna eliminacja zawsze jest dyskretna, strategiczna i precyzyjna. Przede wszystkim nigdy nie zostawia widocznych śladów. Klasycznym przykładem jest przypadek Steve'a Jobsa, współzałożyciela Apple. Kiedy Jobs wrócił do firmy w 1997 roku po latach wygnania, wiedział, że musi zbudować ją na nowo od podstaw. W tym celu systematycznie usuwał menedżerów i inżynierów, którzy prosperowali podczas jego nieobecności, zastępując ich zespołem lojalnym swojej wizji. Jobs nie potrzebował publicznych konfrontacji ani dramatycznych czystek. Po prostu ich izolował, degradował lub zmuszał do odejścia. Wszystko to milcząco i skutecznie. Spójrz na Juliusza Cezara, który zerwał sojusz z Pompejuszem, zanim ten miał czas, aby zbudować wystarczającą władzę, by mu się oprzeć. Albo zwróć uwagę na współczesnych magnatów, jak Rupert Murdoch, który zawsze wiedział, kogo się pozbyć, zanim stanął się zagrożeniem. Te postacie władzy zrozumiały, że gra nie polega na pokonywaniu zadeklarowanych wrogów. Chodzi o eliminowanie zagrożeń, zanim zdążą urosnąć. A dzisiaj w nowoczesnych czasach widzimy tę dynamikę w działaniu na co dzień. Startupy są wykupywane przez olbrzymie korporacje, nie po to, by je włączyć, ale by je uciszyć, zanim staną się istotnym zagrożeniem.
Influencerzy sabotują się nawzajem w mediach społecznościowych, aby utrzymać swoje imperia wpływu nienaruszone. Władza nie czeka, uderza w odpowiednim momencie z zabójczą precyzją. Innym fascynującym przykładem jest przemysł technologiczny. Kiedy Elon Musk założył SpaceX, napotkał opór ze strony gigantów lotniczych, którzy próbowali go zepchnąć na margines. Ale Musk nie tylko pokonał te przeszkody, zlikwidował wszelką szansę na powrót do przeszłości, tworząc całkowicie samowystarczalną infrastrukturę. Wiedział, że aby zapewnić sobie miejsce na szczycie, musi nie tylko konkurować, ale także zlikwidować jakąkolwiek szansę na powrót swoich rywali. Do następnego razu. Teraz bardziej niż kiedykolwiek musisz zadać sobie pytanie, które sojusze w twoim otoczeniu mogą stać się zagrożeniem w przyszłości. Kto w twoim kręgu rośnie w twoim cieniu, przygotowując się do wyzwania dla twojej pozycji? Komentuj poniżej i podziel się swoimi przemyśleniami. Co byś zrobił, aby zneutralizować zagrożenie? Zanim się pojawi, chcę usłyszeć twoje zdanie.